Witam. Palenie papierosów. Hmm. Każdy chciałby przestać palić i nie mieć głodu nikotynowego. Otóż jest to możliwe dzięki hipnoterapii. Natomiast co jest potrzebne do tego, żeby przestać palić? Dzięki hipnozie. Potrzebna jest decyzja, że naprawdę chce się przestać palić. Ja często mówię, że pracuję tylko z zdeterminowanymi osobami, swoim klientom, pacjentom, którzy chcą przyjść na zaprzestanie palenia. I kiedy ma się tą decyzyjność, to efekt jest niesamowity. Po prostu nie ma nawet głodu nikotynowego. Czuje się totalną obojętność do papierosów. Nie ma problemu. Z dnia na dzień człowiek się staje osobą niepalącą. Można powiedzieć, że zmiana dokonuje się na poziomie tożsamości. Dzisiaj miałem okazję właśnie taką sesję przeprowadzić i pacjent, kiedy go zapytałem po sesji, czy ma ochotę na papieroska, powiedział nie, zdecydowanie nie. Mm. Mam nadzieję, że przestał palić. Zobaczymy oczywiście, jest umówiony na kolejną sesję, będziemy działać dalej. Natomiast kluczowa przy rzucaniu palenia jest decyzja. Jeśli chcesz przestać palić, masz decyzję, chcę przestać palić do końca życia. Zapraszam na sesję. Jeśli chcesz się nauczyć, w jaki sposób przeprowadzić sesję, tak żeby osoba rzuciła palenie, żeby przestała palić i miała w tym pełny komfort, zapraszam na szkolenia. Serdecznie pozdrawiam, Grzegorz Marć, Akademia Hipnoterapii kropka p l.